No cześć, jestem thetraq, witam was w kolejnym odcinku SimCity. Jesteśmy w Paryżu i troszeczkę się tutaj zmienia nie na dobre. Bo, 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 bo. Bo się budują wieżowce z tej strony. Tylko że tu jest y, y, sieć y, tramwajowa, więc niestety y, droga musi być tej najwyższej gęstości, bo nigdzie tych torów tutaj nie, nie puszczę in-, gdzie indziej. Muszą być na drodze, także z tej strony niestety wybudują się wieżowce i niestety ten dość w miarę niska dzielnica kamienic troszeczkę mi się pomniejszy, gdyż póki co te kamienice są tylko w tym miejscu oraz w przyszłości wybudują się zamiast yy, tych willi. No ale mniejsza o to, przynajmniej będzie troszeczkę więcej mieszkańców i wypełni się popyt regionalny na tych najbogatszych, chociaż on nadal rośnie, nie wiem, ciągle to jest potrzeba ludzi, to jest masakra. W tym miejscu natomiast muszę usunąć ten park, bo mamy popyt na, na tych najbiedniejszych pracowników. Tak więc wypadałoby sprawdzić, jaka tu jest wartość terenu. I usunę ten park, średni park z rzeźbami. I może wtedy te bloczki zamienią się w kamienice dla średnio zamożnych. Byłoby najlepiej. Tylko że najpierw tutaj poulepszam drogi do wysokiej gęstości, bo może się jeszcze jakieś bloki zbudują wyższe. Byłoby dobrze. Zdecydowanie byłoby dobrze. Także właśnie to zrobię. Tak więc teraz wystarczy chyba czekać. Spokojnie i cierpliwie. Tak, dokładnie. A, jeszcze tutaj mogę zamienić na wysoką gęstość. Okej, jest spoko. Więc jak widzicie, powolutku to się wszystko tutaj zacznie rozbudowywać w dobrym kierunku, ale jeszcze... Czy to jest jeszcze jakiś park? Bo to mi się bardzo nie podoba. A nie. Okej. Widzicie, tu już się jakiś blok chyba buduje. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo to jest podobna animacja. I więc w tym miejscu powstaną bloki. A, jakiego typu? Tutaj w ogóle nie ma bloków. No, nieważne, okej, ale po prostu wybudują się ci niezamożni. Bardzo dobrze, w ogóle zobaczcie, jak tutaj już wysoko robi. To jest taka fajna ulica, tak... Zobaczcie, jak fajnie tutaj wszystko wygląda. Niesamowicie, na serio. SimCity jest naprawdę ładną grą i w niektórych czasami miejscami wygląda przepięknie. Te całe miasto, jak sobie stworzymy ładne. Jezu, to nie miało sensu to, to co przed chwilą mówiłem, niestety. Nadal mam problem z wypowiadaniem się czasami.
Okej, wziąłem łyka coli, więc możemy już zaczynać odcinek normalnie. Um, dzisiaj znów będziemy buszować po mieście z wunglem, bo tak, dlaczego by nie? Tylko gdzie jest to miasto z wunglem? Tutaj. Tak. Nie ma to jak pomylić się, ale tam sobie troszeczkę pójdziemy, no i muszę sobie tam poradzić z różnymi problemami. Teraz nagrałem spontanicznie, więc nie wiem, co mnie tam nawet czeka. A... Okej, nic. Właśnie, wczoraj dostaniecie ten odcinek w sobotę. Mam, dzisiaj jest chyba piątek, może tracę czasu w te wakacje. Um, y, wczoraj był live, w którym opuszczałem miasto um, oparte na ropie naftowej. Mam nadzieję, że był wczoraj. <laughs> Mam nadzieję. I właśnie zaraz po tym nagraniu tego odcinka będzie live piątkowy, więc będę to miasto od, robił od nowa, żeby się pojawiło tam wielkie dzieło. Ale już y, o tym chyba was informowałem y, na, przy którymś odcinku. No, mniejsza o to. Y, tutaj, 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 tutaj coś się dzieje. Znów coś z policją jest nie tak, jakieś problemy. Y, czyżby było zbyt dużo przestępców? Oj, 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 oj. Faktycznie dodam tutaj kolejną celę, jak będzie taka możliwość. piętnaście tysięcy to w sumie zaraz, zaraz będę mógł to zrobić. Czy ja tutaj ustawiłem eksport? Tak, ustawiłem eksport węgla. Póki co w ogóle coś się wydobywa stamtąd. czterdzieści trzy tony węgla na dzień. To nie wiem, czy to jest tak dobrze. Bo kopalnia jest maksymalnie, a nie jest maksymalnie rozwinięta. Mogę dodać jeszcze jeden szyb wydobywniczy. To dodam go w, w tym miejscu. Jak będę miał kasę. No i ciężaróweczki jeszcze, żeby to szybciej wszystko się mm, wywoziło stamtąd. Co chcą w tym ratuszu? Jezu, jak protestują. Burmistrzu, mamy raporty, że jakieś sale... A. Nie chcę doktora W. Come on. Ani Maxismana. Ci superbohaterowie mnie trochę denerwują. Nie jest to super urozmaicenie, jak mam być szczery.
Noichuin vazer exibe et benwek ni.
Nie chcę nowego posterunku. I tak nie mamy na to kasy w tej chwili. Yy, wypadałoby natomiast wybudować klinikę. Yy, no bo póki co z tymi przestępcami nie jest tak źle, no bez przesady też. Cele nie są zapełnione. Tak więc yy, stać już nas na mały szpital, więc go wybuduję. Tylko wybuduję go gdzieś w miejscu. Jak zawsze mam z tym problem, ale może, może, może...
Może tutaj. Tak. W tym miejscu właśnie w obrębie tych czterech dróg będą obiekty. Nie wiem, jak to się nazywa, no ale... Okej, nieważne. <laughs> Nieważne, nieważne, ale dobrze, już jest klinika, więc sobie wszyscy się teraz będą leczyli tutaj i wszyscy będą również szczęśliwi. Czy mogę kupić ścieki? Przecież kupuję, come on. To może z racji tego, że te rury są zatkane, co jest y, dziwne, po prostu usunę tą rurę odpływową i niech y, y, całe te nieczystości będą wysyłane do sąsiedniego miasta po prostu. Tak będzie najlepiej. Natomiast tam dalej, jakbym jeszcze sobie zerknął na tą mapę węgla, kurde, jakie to jest... Tak mi przeszkadza w rozbudowie yy, te złoża wszystkie. Ojej, oj, ale w sumie mógłbym w tym miejscu... Yy, o, w tym miejscu coś wybudować. Znaczy, nie będzie to jakieś duże osiedle, prawda? Ale... No cokolwiek. Cokolwiek. Może coś takiego. No ach, nie wiem sam. Sam nie wiem. Ahem. Albo zrobię jeszcze inaczej. Tutaj postawię park, tylko że jakiś szerszy. A tutaj kolejną drogę. I wtedy, mam nadzieję, w tym miejscu wybuduje się zwykła strefa. Znaczy ta większa. No dupa, nie wybuduje się. Um, to super, ale wiecie co, nawet fajnie to wygląda, więc to zostawię. A zresztą nie chcę tutaj jak na razie bloków, więc... Więc co mi tam. Niech tutaj powstaną mieszkania. Tutaj też. No, aż dotąd. Będą mieli całkiem fajną miejscówę nowi simowie tutaj, którzy się wprowadzą do mieszkania. W ogóle fajny widok. Chciałbym mieć taki widok z okna. Ej, co tam jest? Widzicie to? <laughs> Jest jakiś wiszący most i... Jak... Straszne to jest. Jak to dziwnie wygląda. Ej, bez kitu. <laughs> No. A lotnisko się buduje. Znaczy coś tam nawet jeździ na to lotnisko. Ym, czy mogę sprawdzić postępy? Ach, ten olej surowy w ogóle nie widać. A nie, metal. Chyba metal wysyłaliśmy, nie? Hmm. Nic się nie aktualizuje niestety. No ale ogarnę to, ogarnę, bo już wystarczy, jak to miasto z naftą wybuduję od nowa na wczorajszym live'ie. Jak to dziwnie tak mówić. Mieszanka czasów, już mi się to nawet pląta. Natomiast wracając jeszcze do przestępstw, mógłbym sprawdzić, jak to się wszystko teraz trzyma. Cele zapełnione. Dobra, mogę dodać kolejne więzienie. Akurat nic się mi nie stanie, jak troszeczkę się na to... Jak troszeczkę się na to wykosztuje w tym miejscu, bo akurat bezpieczeństwo naszych simów jest ważne. Niebieski tu fajnie wygląda to miasto, bardzo mi się podoba. Jest takie niziutkie, spokojne. Kojarzy mi się z takim amerykańskim miasteczkiem, ale to już mówiłem. B, b, b. W tym miejscu dalej. Może wybuduję już te drogi, przy których będą, będą kopalnie. Użyję tych polnych, bo, bo dlaczego nie? Okej, więc w tym miejscu już w sumie mam to rozplanowane. Wybudu- może się tutaj wybudować ile kopalni, teraz sobie tylko zerknę. Kopalnie, kopalnie, gdzie jesteście? Tutaj. No tak, wybuduje się jedna. A tutaj coś... No ale wybudują się przynajmniej nawet cztery kopalnie tak naprawdę, spokojnie. No, wybudują się, wybudują. I także w tym miejscu będzie cała... No tak, tutaj tak naprawdę nic nie powstanie oprócz tych kopalni niestety. Bardziej na południe, znaczy tutaj w dole. Na przykład nad morzem mogłoby coś się pojawić ciekawego. A właśnie, ile kosztują, kosztuje terminal promów? Ja zaraz będę musiał, tak mi się wydaje, wybudować cokolwiek z transportu. Bo mimo wszystko, że nie ma teraz korków, to fajnie, aby to miasto było połączone przynajmniej jakąś jedną siecią komunikacyjną z pozostałymi. Bo jak zauważyliście, w każdym mieście tutaj yy, są promy, yy, jest kolej. Yy, kolej chyba w każdym, o kurde. Tak, w każdym.
No, ale tylko w tym nie ma. W tym nie ma niczego, także lepiej od czegoś zacząć. Ja wybiorę promy na początek, bo są dość tani. Terminal jest dość tani, więc dlaczego nie? Tylko nadal mnie martwi mm, to, że tak mało zarabiamy. Może zerknę na popyt. Nadal spory popyt na najbiedniejszych, więc mogę w sumie tam dalej troszeczkę pociągnąć tą strefę mieszkaniową. W tym miejscu również. W sumie nie wiem, mogę nawet zabudować, zro-, zrobić kawałek osiedla w tym miejscu. Yy, nic się nie stanie, najwyżej go po prostu w przyszłości wyburzę. Yy, bo coś czuję, że te kopalnie, yy, w-, kopalnia w tym miejscu pojawi się już naprawdę w przyszłości, gdy tamte zasoby się po prostu, yy, z-, wydobędą. Dobra, także małe osiedle stworzone. Prawie. Teraz tylko tutaj wystarczy strefę pododawać i, i czekać, aż to się rozbuduje wszystko. Tylko źle to wybudowałem. Muszę pousuwać te wystające drogi, bo to bardzo brzydko wygląda. Mm. Więc co? Wystarczy czekać. Chociaż wypadałoby stworzyć jeszcze jeden wyjazd, zdecydowanie. No to nawet w tym miejscu, wiecie? I tą polną drogę ulepszę do tej, yy, do niskiej gęstości. Yy, w sumie to też muszę do niskiej i to też, bo będą po tym jeździły samochody, aby dostać się tam dalej. No więc... Więc tak. Nie wiem, po co robię teraz tą siatkę ulic, a yy, może się na coś przyda. Przynajmniej będzie ładnie to wyglądało, nawet jako niezagospodarowane coś. Mm. No nawet się wyświetlił teraz alert, że yy, coś z ratuszu, z ratusza. No. Tak, zrobię to, wybuduję terminal promów. Mm, tylko że mm, tak sobie myślę, no tutaj będzie to ciężkie strasznie. Strasznie ciężkie. Czy ja kupuję od kogoś wodę? Kupuję. Yy, więc mogę na luzie wykasować tą wieżę ciśnień. I w tym miejscu muszę jakoś w miarę yy, prosto yy, postawić tą, ten terminal. Okej. Jest okej. Od tego terminalu mogę odciągnąć drogę przy wybrzeżu, na plaży. Jakby co to taka wersja demo, więc może się tutaj sporo zmienić. Ja tak sobie teraz myślę, jakby to zagospodarować po prostu. Um, Wersja beta. Okej. Okay. Tutaj wybiorę drogę najwyższej gęstości, bo to będzie dojazd, więc musi być, yy, musi mieć dość sporą przepustowość ta droga. Tak więc yy, zrobię tak. Kombinuję yy, strasznie, ale może coś dobrego mi z tego wyjdzie. Mm, hmm, hmm. Jak to krzywo teraz idzie, dlaczego? Ojej. Dobra, zrobię tak. Ta droga jakoś... Mm, ale brzydko. Nie no, teraz może być. No i teraz sobie tutaj wjedziemy. Okej. No i się połączyło. Ym, może być, dobra, jest, jest całkiem przyzwoicie. Ym, tylko że w tym miejscu jest taki, jest taka nierówność, którą można byłoby zniwelować. Okej, zrobione. No nie wygląda to aż tak źle. No okej, wygląda, ale dobra, nieważne. W sumie z tego miejsca, a nie, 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 jeszcze inaczej to zrobię. Bo z tego miejsca również mogę wytyczyć coś podobnego. Z wjazdem w drugą stronę. No, zrobię tak. Tutaj się zakręci i... I będzie super. Yeah. No, jest fajnie. Nawet. Także mamy tutaj zarys kolejnej dzielnicy, takiej nadmorskiej w naszym, w naszym mieście. Ym. No i co? W sumie mogę już... Nie, raczej nie będę tutaj dawał żadnych osiedli. Albo wiecie co? A co mi szkodzi? Niech się buduje co, co się ma budować. Come on. Okej. Tak więc co? Jest w miarę spoko. Jakiś napad się tutaj dzieje. O, o.
Ja pierdzielę, a na tym posterunku nadal tłok. Nadal tłok na tym posterunku, nie podoba mi się to. Dobra, i tak go rozbuduję, rozbuduję, rozwinę na maksa. Na serio, coś niezbyt czaję, żeby do takiego małego miasta już od razu dawać wielki, wielki komisariat, czy tam posterunek. Ja nie wiem, jak właśnie, jak to się nazywa dokładnie. Te małe to jest posterunek, a to duże to jest komisariat. Nie wiem, czy to jest jakaś różnica, ale no. Mniejsza z tym. W klinice również przeładowane jest to wszystko. Dobra, poczekam chwileczkę i dodam skrzydło sal dla pacjentów. Więc się więcej simów zmieści w tej klinice. To chyba się zwiększy do, do dwudziestu pięciu. No tak, dziesięć dodać piętnaście, dwadzieścia pięć. Fuck yeah, umiem matmę. Tylko budżecie, generuj się szybciej, okej. Mogę nawet dodać znak kliniki, jakby ktoś nie wiedział, że to szpital. Właśnie, czy ja straż pożarną ulepszyłem w ten sposób? Nie. Właśnie mogę dodać alarm, mogę dodać taki, taką chorągiewkę piękną. A na posterunku? Nie, w posterunku dodałem flagę. Tylko gdzie jest ta flaga? A, tutaj, w tym miejscu. Znaczy, maszt, bo flagi nie ma. Mm, b, b, b. Dobra, wiecie co? Myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, czy był krótki, czy długi. Tak naprawdę jakoś nie mam poczucia czasu, gdy to nagrywam. To jest masakra. Yy, bo nigdy nie wiem, jaka jest, jaka będzie długość odcinka w finalnej wersji. W sumie mogę jeszcze zrobić coś takiego tutaj. Yy, tą aleję doprowadzę dotąd. I, i, i. I dokończę budowę tego osiedla, które osiedlem nie będzie. Także trzymajcie się i cześć.